Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku informacyjnym odnośnie tego oto sprzętu. Proszę Państwa, kupiłem sobie w sobotę nową kamerkę do nagrywania. Jest to kamerka sportowa Action Camera SC501. No i właśnie robię taki filmik króciutki, żeby Wam pokazać, jaki sobie sprzęcik zakupiłem. Kosztowała mnie ona 240 zł. Jakość, jak widzicie, tutaj ma nagrywania również w 4K, więc będą fajne filmiki niebawem z tej kamerki na moim kanale. No i właśnie również w zestawie były takie różne gadżety, jak na przykład uchwyt na rower, paski wzmacniające, żeby się kamera lepiej trzymała, ładowarka, kabel USB, zapinki, że to tak nazwie, ściereczki i takich jeszcze dużo innych gadżetów. Ważna informacja jest dla Was taka, że zrobię jeszcze taki jeden filmik, dłuższy właśnie o tym sprzęcie, co to kupiłem, więc nie będę się teraz rozgadywał, ale również taki film pojawi się drugi właśnie związany z tą kamerą, bo głównie właśnie tą kamerę też kupiłem po to, żeby sobie nagrywać filmy, jak będę jeździł swoim nowym motorem, który już niebawem będę miał w swoim garażu. Jeszcze szybciutko Wam pokażę, ta kamerka prezentuje się z tej strony tak. Ona również zawiera tutaj etui, które chroni tą kamerę przed na przykład zalaniem wody i tak dalej, do 30 metrów. Więc tak ona wygląda. Jeszcze tutaj, jak widzicie, specyfikacja. Jeżeli jesteście ciekawi, jaką ma, to po prostu zróbcie sobie pauzę teraz na tym filmie i sobie zobaczcie. No i jak wcześniej właśnie tutaj wspomniałem, akcesoria. On tutaj ma wodooszczelna obudowa, uchwyt rowerowy, uchwyt typu klip, zapasowa klapka obudowy, paski mocujące, kabel USB, ładowarka sieciowa, bateria, uchwyty kątowe i ścieraczka do obiektywu. Więc właśnie tak ona wygląda. No i szybciutko jeszcze chcę Wam powiedzieć, że kupiłem sobie do niej również kartę pamięci, żeby na przykład mi nie ścinało tych filmów, jak będę nagrywał dla Was. To jest akurat konieczny zakup właśnie, żeby taką kartę pamięci mieć w zestawie. No więc łącznie wyszło mi 290 zł właśnie, bo jeszcze 50 zł kosztowała ta karta pamięci. Więc z mojej strony to wszystko w takim króciutkim filmiku. Tak jak wcześniej Wam powiedziałem, będzie jeszcze jeden filmik na kanale odnośnie tej kamery, ale tu już potem będę Wam bardziej w szczegóły wszystko wchodził i pokazywał. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa.